Witajcie, moi mili. Dzisiaj pogadam sobie o filmie, na który nieironicznie czekałem bardzo, bardzo mocno. I jeżeli widzieliście moją recenzję Najmro, która gdzieś się tutaj pewnie pojawi jako karta, to wiecie, że bardzo doceniam próby robienia autorskiego gatunkowego kina w naszym kraju. I jedną z takich prób było zeszłoroczne W lesie dziś nie zaśnie nikt, które starało się przenieść formułę slashera na nasz rodzimy grunt. I jasne, było to schematyczne, powtarzalne i głupie i można było od linijki wręcz odhaczyć nawiązania do Piątku trzynastego, czy Drogi bez powrotu, czy serii Wzgórza mają oczy. Ale jeżeli chodzi o polskie kino, to było to naprawdę odświeżające. W tym filmie czuło się autentyczne serducho, a fajna zabawa gatunkiem, wszechobecny kicz i Z-klasowość sprawiały, że oglądanie pierwszego W nocy dziś nie zaśnie nikt sprawiało mnóstwo radochy i było naprawdę fajną, horrorową rozrywką. Dlatego bardzo, ale to bardzo czekałem na zapowiadany od razu sequel W lesie dziś nie zaśnie nikt. Tym bardziej, że słyszało się, że twórcy tym razem mogą sobie pozwolić na więcej i troszeczkę bardziej pobawić się gatunkami i popuścić wodze fantazji. I oto w ostatnią środę zasiadłem przed telewizorem i zacząłem swój seans W lesie dziś nie zaśnie nikt dwa. I cholera, naprawdę mi się podobało. Nawet bardzo mi się podobało. I po raz pierwszy od nie pamiętam już nawet kiedy mogę być dumny z rodzimych twórców, którym udało się stworzyć całkiem nowy, oryginalny i szalony podgatunek horroru, który ja roboczo nazwałem sobie potworzastym romansem. I tak na wstępie, żebyśmy mieli to odhaczone, film jest dostępny na Netflixie, więc jeżeli ktokolwiek chce go obejrzeć, to może to zrobić tam, a ja w tej recenzji nie będę za bardzo przejmował się kwestiami spoilerowymi, więc ostrzegam, możecie tu znaleźć jakieś tam zwroty akcji, szczególnie dotyczące drugiej połowy filmu, więc jeżeli nie oglądaliście, to lećcie nadrabiać i wróćcie tutaj później. W lesie dziś nie zaśnie nikt dwa to bezpośrednia kontynuacja części pierwszej. Julia Wieniawa pojawia się na komisariacie, gdzie opowiada całą historię komendantowi, który jak każdy logicznie myślący człowiek pakuje ją do celi, bo myśli, że ma do czynienia z jakąś wariatką. Następnie łapie i również pakuje do celi te dwa potwory, które zabijały w części pierwszej, które wzorowane były, jak wszyscy wiemy, na pewnym pacjencie zakładu psychiatrycznego w Choroszczy. A następnie z pomocą policjantki Vanessy i naszego głównego bohatera, policjanta Adasia, rozpoczyna śledztwo w sprawie. A potem Potem to już dzieją się rzeczy. Wieniawa zamienia się w potwora, a cały film zamienia się w radosną zabawę z zabijania z elementami gore. I mniej więcej tak wygląda pierwsza część filmu. Policjanci śledzą, potwór zabija. Jest to krwiste, głupie i ślicznie nakręcone i bawi. Wiecie, ta pierwsza część filmu działa dokładnie na tych samych zasadach, co jej poprzedniczka. Znowu mamy tu odhaczanie kolejnych elementów ze schematu klasycznego slashera, zakrapianych dużą ilością czarnego humoru. Nie ma tu miejsca, czasu, ani potrzeby na budowanie postaci, rozwijanie ich relacji czy nabudowywanie charakteru. Najważniejsze są brutalne morderstwa, hektolitry krwi i Wieniawa wyrywająca serce przez gardło. I wiecie, jest to fajne, daje sporo rozrywki i radochy, aż w pewnym momencie zaczyna nużyć. Czuć tu pewną wtórność, powtarzalność, a żarty o kupie przestają śmieszyć. I dokładnie wtedy, wtedy kiedy potrzeba, zaczyna się druga połowa filmu. A wszystko zmienia się o sto osiemdziesiąt stopni. Bo nagle nic tego nizowego nasz protagonista również przemienia się w potworka, a całość ze slashera zmienia się w bardzo krwawą komedię romantyczną pomiędzy dwoma potworami. I jest to pomysł o tyle niespodziewany, co wręcz rewolucyjny w gatunku. Film przez to ani trochę nie traci ze swojego kiczu, ani z-klasowości, a wręcz w niektórych momentach zyskuje. Na przykład gdy pojawia się lektor, który brzmi totalnie jak ten lektor z Butmanitu i do tego mówi równie absurdalne rzeczy. Od razu banan na mojej twarzy i, i kolejna motywacja, żeby dalej oglądać ten film. Kowalski miał tu mnóstwo jaj, naprawdę mnóstwo jaj, żeby zaserwować widzom taki twist. I odbija się on też w ocenach, bo film jest dosyć kontrastowy i z jednej strony słyszymy, że jest to totalna szmira, nawet gorsza od części pierwszej, co dla mnie jest jakby atutem. A z drugiej strony słyszymy, że jest to film w Polsce rewolucyjny, wręcz arcydzieło w swojej konwencji. No i nie ukrywam, że do tych drugich opinii jest mi zdecydowanie bliżej. Bo wiecie, tyle autorskości, oryginalnych, świetnych pomysłów i takiej swego rodzaju odwagi twórczej nie widziałem w polskim kinie od bardzo, bardzo dawna. Także wielkie brawa, panie Kowalski. Zasłużył pan. Aktorsko można temu filmowi zarzucić wiele, ale największym zarzutem jest tu Julia Wieniawa. Bo ja rozumiem, że ona sprzedaje filmy, że to jest popularna twarzyczka, ma tam miliony na Instagramie i fajnie, jak się w tym filmie pojawi.
Ale na Boga, ona w tym filmie przez dziewięćdziesiąt procent łazi w masce potwora. Umówmy się, nie jest to zbyt wymagająca rola, a ona i tak nie jest w stanie tego uciągnąć.
Tak uważam, tak jak powiedziałeś, że
I po zobaczeniu kreacji Wieniawy w tym filmie ja mam wrażenie, że Don Bartek ma naprawdę sporą konkurencję, jeżeli chodzi o największe drzewo, tudzież drewno w Polsce. Serio. Zresztą poczyniłem na ten temat już taki humorystyczny wpis na Twitterze, także jak chcecie poczytać, to zapraszam tam. Andrzej Grabowski wypada ok. Jego postać to w sumie tak naprawdę schemat postaci Andrzeja Grabowskiego, czyli komendant, który ma wszystko w dupie i nie bardzo coś kojarzy, a jego apogeum aktorskim w tym filmie jest żart o rozwolnieniu, ale w swojej konwencji to działa i wypada naprawdę okej. Mateusz Więcławek z kolei w roli głównego bohatera Adasia spisuje się naprawdę nieźle i daje z siebie wszystko, żeby coś dodać od siebie do tej postaci, która no na papierze nie była pewnie zbyt mocno rozpisana. I wychodzi to naprawdę fajnie, ale na naprawdę wielką pochwałę zasługuje tutaj Zosia Wichłacz w roli Vanessy. Wichłacz chyba najbardziej niuansuje swoją bohaterkę, wiecie, kiedy ma wkurwiać, to wkurwia, kiedy mamy jej współczuć, to współczujemy. I to działa świetnie i naprawdę mocno wybija się ponad całą resztę obsady. Wizualnie film oferuje bardzo sprawną operatorkę i fajną zabawę kamerą. Kadry są naprawdę dobrze przemyślane, sceny morderstw dosyć kreatywne, a całość mimo swojej kiczowatej, Z-klasowej otoczki wygląda naprawdę solidnie jak na polskie standardy. Widać tutaj naprawdę tytaniczną, kreatywną robotę Kowalskiego, a najlepszym jej przykładem jest scena otwarcia, która miesza nam troszeczkę mm, coś w rodzaju wywiadu z wampirem z inspiracjami z Indiany Jonesa czy Terminatora. I jest to chyba moja ulubiona w ogóle scena w tym filmie. Jest świetnie nagrana, świetnie przemyślana, świetnie zmontowana i o Boże, jak ja bym chciał, żeby Kowalski zrobił film o wampirach. Serio, dajcie mi to. Ja dam na to wszystkie moje pieniądze. Montaż jest bardzo przemyślany i sprawny, szczególnie w momentach, w których wjeżdża soundtrack lub jakaś piosenka. Obraz wtedy idealnie łączy się z dźwiękiem, nadając mnóstwo takiego oryginalnego, ciekawego stylu. W pewnych momentach miałem nawet skojarzenia z Baby Driverem Edgara Wrighta. W lesie dziś nie zaśnie nikt dwa to naprawdę fajny, Z-klasowy, kiczowaty horror, który dzięki oryginalnym pomysłom i odwadze twórczej reżysera naprawdę wybija się wśród przedstawicieli tego gatunku. To film, który naprawdę będzie bawił i zaskakiwał, jeżeli tylko poddamy się prądowi i popłyniemy razem z reżyserem tą rzeką autorskiego szaleństwa. No a po seansie? A po seansie czeka nas wszystkich wyprawa do Choroszczy. I to prędko.
No, do Choroszczy.
Ale po co? Na badanie?
Na badanie.
Na badanie, tak?
Na badanie.
A na koniec warto byłoby dodać, że tego filmu nie powstydziłaby się ani Troma, ani Asylum. A w naszej popkulturalnej banieczce to chyba jednak coś znaczy. Dajcie koniecznie znać, jak wam podobał się film, co o nim sądzicie i czy kupiliście tą konwencję. A jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to to jest dobry moment, żeby dać suba, dzwoneczek, łapkę, czy cokolwiek wam się tam podoba i chce.
A tymczasem słyszymy się w następnym materiale. Do zobaczenia. Cześć!